Chciałem chwilę porozmawiać o tym, o reakcjach y, społeczeństwa, też polskiego. Nie wiem, czy, y, czy nie chcę szufladkować, ale wydaje mi się, że Mateusz bardziej trochę wyraża taki lęk. Konrad jest w tym bardziej umiarkowany. Przeczytam fragment tekstu Mateusza Przez wasze miłosierdzie zginiemy.
Tak, dokładnie. Miłosierdzie w cudzysłowie.
W cudzysłowie, tak, tak, tak. Rozumiem, że dla niektórych pokusa pokazania, jak dobrym jest człowiek, może być silniejsza od racjonalnego myślenia, ale czy dobrym człowiekiem możemy nazwać kogoś, kto w imię pomocy potrzebującym, nie rozsądzając o tym, czy rzeczywiście jest potrzebującym, naraża życie innych ludzi? Czy rzeczywiście nazwiemy dobrym ojca, który, aby uratować od utonięcia obce dziecko, utopi własne? Dlatego krzyczę głośno jak mogę. Przyjmujmy chrześcijan, nie muzułmanów. W przeciwnym razie przez wasze ślepe miłosierdzie, w cudzysłowie, zginiemy. Konrad z kolei w innym tekście, nie tym, o którym już mówiliśmy,
Miało nie być konfrontacyjnie.
nasze córki nie będą nosić burek.
Tak.
Piszesz o tym, że realny koszt, który musimy ponieść, to koszt rezygnacji z własnych lęków. Ja mam takie pytanie do was, czy my mamy prawo do strachu w tym, w kontekście, o którym rozmawiamy?
Ja myślę, że do, do takiego ludzkiego zawsze mamy. Jeżeli popatrzymy na to z perspektywy, powiedzmy, głębszej, duchowej, religijnej, to ładnie byłoby, gdybyśmy powiedzieli, że nie ma czego się bać. Z mojej perspektywy, bo kiedy nam się utnie głowę, to pójdziemy do nieba jako męczennicy i tak dalej. Ale myślę, że nie, no chciałem powiedzieć, że reprezentuje większą, większą grupę, większą część naszego społeczeństwa, ale to jest chyba daleko, zbyt daleko idące. Uważam, że strach jest uzasadniony po tym, co powiedział Konrad, że pewne niebezpieczeństwo istnieje, tylko umocniło to, to wrażenie o tym strachu, bo naprawdę nie widzę. I to nie jest, to nie jest kwestia ksenofobii, jak próbuje się wmówić, to nie jest kwestia rasizmu, to nie jest kwestia jakiegoś radykalizmu religijnego z mojej strony, ale autentycznie boję się o to, co będzie. I jak już wspomniałem wcześniej, boję się może nie o dzieci, których nie mam, ale mam siostry, które zasadniczo mogły też by być moimi dziećmi, powiem tak, są bardzo młode. I nie wiem, co się stanie, oglądając obrazki z Niemiec, ze Szwecji, z Francji. One mogą być oczywiście zmanipulowane, bo, bo powiedzmy źródło internet tutaj nie, nie rozsądza o niczym. Ale kiedy widzę relację, że dziewczynka została skopana przez koleżanki czy, czy kolegów muzułmańskich za to, że miała sukienkę, która odsłaniała jej kostki, to odczuwam ogromny lęk. Już nie będę wspominał o tym, co, co dzieje się tam na Bliskim Wschodzie, jak, jak są traktowani chrześcijanie, co grozi za Pismo Święte, za posiadanie Pisma Świętego. Więc tak, jest, jest we mnie strach i, i myślę, że jest on uzasadniony.
We mnie są obawy, ale myślę, że jakby to, co różni mnie z Mateuszem, to skala tych obaw. I jak mówimy o obrazkach, to ja kompletnie nie mam zaufania do tego, co dzisiaj pojawia się w, w internecie, dlatego że jeśli mówimy na przykład o relacji z Niemiec, z dzielnic, gdzie większość mieszkańców stanowią muzułmanie, to bardzo łatwo jest znaleźć relację, która będzie mówić o tym, że w zasadzie taka dzielnica to już jest stuprocentowy szariat, gwałty i morderstwa są na porządku dziennym, i znajdziemy relację, która mówi, że to są absolutnie mili, uprzejmi, pomocni ludzie, którzy po prostu tworzą swoją odrębną kulturę, do czego mają pełne prawo. A w związku z tym, że ja nie znam ani jednego człowieka, który tą relację tworzy, ani drugiego, to trudno mi jest zważyć, komu bardziej ufam. Problem z samym islamem, na tyle, na ile zdążyłem się zorientować, rozmawiając też z ludźmi, którzy ten islam wyznają, jest, i to jest różnica jakby do, do chrześcijaństwa, a przede wszystkim jakby do katolicyzmu, to że islam islamowi nierówny. I są na przykład w Polsce sufici, czy są polscy Tatarzy, a, którzy... Mm, interpretacja to jest jedyne słowo, jakie przychodzi mi teraz do głowy, pewnie ono nie jest najbardziej adekwatne. Jakby wyznają tą interpretację islamu, która pozwala im spokojnie i dobrze funkcjonować w, w wielokulturowym świecie, czy jakby obok chrześcijaństwa. Czyli jakby to pokazuje, że jest możliwe. Wiemy też, że jest taki islam, który się bardzo radykalizuje. Natomiast i to już pokazują badania, że radykalizuje się ten islam, kiedy właśnie ludzie nie mają pomocy humanitarnej, kiedy mają złe warunki życia. Jakby to, to wśród nich jakby najłatwiej jest o pewne ekstrema, bo nie mają żadnej innej, innej alternatywy. Z ludźmi, z którymi ja też rozmawiałem w Ryszka, ale podkreślam, to jest jakiś ułamek rzeczywistości, to oni wyraźnie mówili, że uciekają między innymi przed tym radykalnym islamem, e, czyli przed tym, czego my się najbardziej boimy. E, Ja ten strach, który się pojawia, oczywiście traktowałbym bardziej w kategoriach wyzwania niż czegoś, co miałoby blokować przyjęcie tych ludzi tutaj. Czyli jeśli już ich przyjmiemy, to musimy bardzo mądrze się nimi zaopiekować.
Jasne, pozwolę sobie tylko, nie jestem też nastawiony na konfrontację, broń Boże, tylko mm, spraw jest kilka. Ja mówiąc na przykład o islamie, nie mam na myśli jakby konkretnego wyznania religijnego, tak? Chodzi mi raczej o tę kulturę, a ona w gruncie rzeczy nie jest jednolita, wiadomo, ale jest bardzo podobna. No, charakteryzuje się różnymi pewnymi rzeczami, o których nie będę tutaj wspominał, bo nie jest to program polityczny, nie chodzi tutaj o straszenie kogokolwiek. To jest jedna rzecz. Tak samo jak, jak zresztą jak Konrad stwierdził, odnosząc się do tego, co powiedziałem, ja również nie ufam tym relacjom internetowym.
powiedzmy pojedynczym, ale ciągle nie ufam im, gdy ich jest wiele, ale to już też daje pewien obraz. To taka, taka druga rzecz. No, kiedy po raz kolejny ogląda się film na YouTubie z Niemiec, gdzie po prostu ktoś jest bity za to, że ma krzyżyk, albo z, za krótkie spodenki, czy za krótką spódniczkę. A mm, trzecia rzecz, to nawet nie chodzi o relacje, tylko o statystyki. Przygotowałem sobie, nie będę ich teraz cytował, tylko że one są zatrważające, bo na przykład, tylko jedną. W, w Szwecji, w której społeczeństwo, w społeczeństwie jest pięć procent muzułmanów, no to, to pięć, te pięć procent muzułmanów odpowiada za siedemdziesiąt sześć procent gwałtów. I oczywiście na Twitterze ambasada Szwecji może udawać, że problemu nie ma, ale to są statystyki z raportu, szwedzkiego raportu o przestępstwach, krymi-, o przestępstwach kryminalnych. Dlatego z jednej strony wpatruję się, naprawdę wpatruję się i wsłuchuję w to, co Konrad ma do powiedzenia, bo jest takim głosem, który jakąś nadzieję nam daje, w sensie uspokaja i to jest dla mnie zawsze budujące, nie tylko w tym temacie, ale z drugiej strony naprawdę czuję obawy i boję się islamizacji Europy, ale nie w, nawet w perspektywie, nie z perspektywy religijnej, bo gdyby to była tylko perspektywa religijna, to no, Józef Ratzinger jako wybitny prorok i teolog już to dawno temu przewidział i dał nam nawet rzetelne i, i jasne wskazówki, co mamy wtedy robić, ale boję się, że po prostu islam, ta kultura przyniesie tutaj śmierć dla nas, dla chrześcijan.
To są strasznie mocne słowa, natomiast jak mówimy o tej dyskusji, która się dzieje, to a, co innego jest jakby mieć pewne obawy i o nich dyskutować i rozmawiać, a, a co innego jest y, mm, używać, użyję tego zwrotu, języka nienawiści e, i jakby języka, który kompletnie nie szanuje też innych religii, czyli między in, innymi islamu. A to jest coś, co się, jakby, zwłaszcza w internecie, ale w tradycyjnych mediach też jakby jest wciąż i wciąż na porządku dziennym.
Ale czy Mateusz używa języka nienawiści?
Nie, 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 absolutnie. To, to nie było jakby komentarz do tego, co się dzieje. Co, co powiedział Mateusz, bo bardziej odpowiedź na twoje pytanie jakby o nasze strachy. I myślę też, że ten język nienawiści, z którym mamy do czynienia, to jest coś, coś, co nie pozwala o tym strachu rozsądnie rozmawiać, jakby ważyć różne argumenty i strony, tylko zaczynamy na siebie krzyczeć. A jak też mówimy o tych obawach, a to dla mnie dużą nadzieję na to, że, że sytuacja jest tu uratowania, to jest to, co obserwowałem, co się działo z Węgrami, co słyszałem od samych Węgrów. Znaczy oni mieli bardzo dużo obaw i bardzo dużo lęków i byli nastawieni bardzo anty. To jest bardzo konserwatywne społeczeństwo. Natomiast w momencie, jak ci ludzie już trafili na dworzec w Keleti, w Budapeszcie, no to solidarność Węgrów była olbrzymia. Oni się spontanicznie zorganizowali do tego, żeby tym ludziom, którzy tam są, przynieść wodę, ubrania, odzież na zmianę, zorganizować pomoc medyczną.
I znowu jestem pewien, że gdyby ci migranci wylądowali na dworcu w Krakowie, to a Kraków stanąłby na wysokości zadania i zapewnilibyśmy im pomoc i byśmy ich przyjęli. Więc i, i to nie jest dla mnie dowód na to, że nagle musimy wszystkich przyjąć. Większość pewnie tak, ale selekcja też jest potrzebna, mądra selekcja, tylko że jak problem schodzi na poziom zwykłych ludzi i spotyka się człowiek z człowiekiem, to to jest absolutnie do rozwiązania. Natomiast na poziomie systemu, czyli polityki wielkich mądrych głów, mamy olbrzymi impas.